Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem sama, tak jakoś wyszło, ale dzisiaj z cyklu z kalendarza Katolika i też takiej troszeczkę innej formie, bo no tak po prostu w życiu bywa, to trzeba się tak dostosowywać. Dzisiaj jest dla katolików bardzo ważne święto, ósmego grudnia, Niepokalane Poczęcie Najświętszej Marii Panny. No i to tak jest właśnie z tym niepokalanym poczęciem, tak z całą naszą wiarą katolicką, że ktoś może powiedzieć, no jak to dziewica, która nie znała męża, zachodzi w ciążę, no tak jakoś jest. I to jest właśnie cały taki tak dogmat naszej wiary, że jeśli czegoś nie widzisz, to po prostu wierzysz, wierzysz i, i, i głęboko jesteś przekonany, że, że tak właśnie jest, bo tak właśnie Bóg, nasz Pan, to wszystko zaplanował, bo dla Boga bowiem nie ma rzeczy niemożliwych. I właśnie jeszcze z tego miejsca chciałam powiedzieć dla wszystkich ludzi takich, którzy się modlą, gorliwie wierzą i mają jakieś takie swoje bolączki, problemy, że właśnie zaraz o godzinie dwunastej będzie, od dwunastej do trzynastej będzie godzina łaski. Ja szybko biegnę na mszę świętą, ale jeśli ktoś nie może, bo wiadomo, ja akurat mam ten przywilej, no przywilej, że pracuję popołudniami, ale do, do późnych godzin nocnych, wieczornych, a ktoś nie może, bo jest w pracy albo nie pozwala mu ten, ten czas podlecieć do kościoła się pomodlić, to bardzo proszę, żeby w swojej, że tak powiem, izdebce czy w pracy zamknął na chwileczkę oczy i zwrócił się do Matki Boskiej o te takie po prostu łaski, o, o których marzy, których są jakieś jego właśnie bolączkami i które mu są potrzebne. Także ja szybko lecę, a Wam życzę wszystkiego dobrego i módlmy się, kochani, bo naprawdę w tych czasach to czyny czynami, ale modlitwa też jest bardzo potrzebna. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, kochani.